Cześć, ja jestem Paweł Malinowski, a dzisiaj długo wyczekiwany film z saszetek Brawl Stars. O, będzie ich chyba dwanaście. Zrobimy też małą żołnierzom, których wylosuję z tych saszetek, bo całkiem przypadkowo przypomniałem sobie, gdzie zostawiłem pistolet na gorący klej.
Operację.
A jeśli chcecie, abym nagrał saszetki Brawl Stars, oczywiście inne, nie te same, z moim tatą, to zostawcie mu na zachętę trzydzieści tysięcy łapek w górę, bo, bo on powiedział, że za mniej to po prostu woli iść sobie pobiegać na rowerze, czy tam po, pochodzić kajakiem po wodzie, nie pamiętam, on lubi jakieś takie sporty. I zostaw subskrypcję, bo jak wleci ten film, to nie możesz go przegapić, bo mój tata chodził na strzelnicę i ma mega, mega cela, myślę, że trafi same najgorsze chińskie podróby. Dobra, zaczynamy! Wow, jeden punkt, drugi punkt i dziesięć punktów! Jestem bardzo ciekawy, jakie obrzydlistwo wypadnie dzisiaj z saszetek Brawl Stars. O nie, to jest pirat, pirat bez nogi! Na szczęście mam pistolet na gorący klej, zaraz go naprawimy. Zobaczmy, czy stoi. Ahoj, piracie, obyś stał, bo ci spadną gacie. Stójżeż, ty nie udawaj, że nie umiesz, na pewno umiesz. A nie no, w sumie jak on ma stać, jak ma jedną nogę delikatnie uszkodzoną. Za- zaraz cię naprawimy. Ale żebym mógł to zrobić, potrzebuję drugiego ochotnika, który odda mu swoją nogę. I tym ochotnikiem jest... Ho! Cink, ciąg, ciąg! Ej, czy ty przypadkiem nie jesteś twórcą saszetek z Brawl Stars? O, cink, ciąg, ciąg! Dobra, zrozumiałem, że zgadzasz się na przekazanie swojej nogi panu piratowi. Cink, o, ciąg, o, ciąg! Odbieram to jako tak. Lecimy na stół operacyjny. Juhu! Ale najpierw zobaczmy, jakie karty były w tych dwóch postaciach. Jakiś podejrzany ptak z łukiem. Uważam, że ptaki nie potrafią strzelać z łuku, więc nie, nieźle tutaj oszukują. O, ten hi hiszpański, meksykański taki z czaszką, on jest groźny i ma gitarę, bo on lubi grać sobie ku, ku, kukurydziane taco. Zjem se dzisiaj. Kolejna karta to... O, Joker. Byłem na tym filmie, bardzo fajny film. A tak w ogóle to chciałbym wam powiedzieć, o, tutaj mamy pięknego robota, że otworzyłem kanał z grami, więc wbijajcie szybko, subskrybujcie. Paweł Minecraft się nazywa, nazywa się tak, bo, bo ta pani ma różowe włosy, bo będę też nagrywał Minecrafta, ale może również Brawl Stars, więc jeśli jesteście zainteresowani, to subskrybujcie Paweł Minecraft, a ja teraz biorę kolejną saszetkę. Nie! Teraz robię operację tym dwóm panom. Albo wiecie co? Z racji, że oni na razie są moimi jedynymi figurkami, to nie chciałbym, aby ucierpiały. Poczekam na jakieś powtórki. Jeśli będę miał ich powtórki, wtedy robimy od razu operacjon. A jak nie, to zrobimy operacjon z kimś innym, ale musimy na pewno wyleczyć dzisiaj pana pirata, bo zobaczcie, Nie ma nogi! Więc wszyscy trzymajcie kciuki, aby pojawiła się jakaś powtórka. Chyba pierwszy raz w życiu chcę powtórkę, ale nie karty Jokera, nie. Ej, to Martyna zabawa jako pielęgniarka. Chyba jak nagrywałem Brawl Stars z mamą, też była taka karta. Kto pamięta, ten pisze: mama Pawła Malinowskiego musi otworzyć znowu saszetki Brawl Stars albo coś, albo coś krótszego. To chyba najfajniejsza chińska figurka Brawl Stars, jaką trafiłem poza moim ulubionym czerwonowłosym kowbojem. Kto go pamięta z poprzednich serii, ten, ten wie, o kim mówię, a kto nie, to musi obejrzeć poprzednie serie. Dobra, pewnie wiele z was myśli, że poszedłem do lasu nagrywać. W końcu tam taka piękna trawa, widzicie, tak, takie krzaczki, ale są sztuczne krzaczki. Wcale nie poszedłem do lasu, tylko kupiłem po prostu sztuczną trawę i to jest właśnie cała tajemnica. Mm, totalnie nie wiem, kim on jest, ale wygląda jak jakiś U F O, a ja U F O za bardzo nie lubię, jak dobrze wiecie. Te, ten ma bardzo fajną wyrzutnię. W ogóle niedługo nagram super ekstra test pistoletów, ale nie mogę na razie zdradzić nic więcej, żadnych szczegółów, więc yy, subskrybuj, aby nie przegapić, bo naprawdę będzie się działo. Może nie będę tak fajny jak ta holograficzna karta gościa trzymającego strzelbę za plecami, ale obiecuję, że będzie też spoko. A kolejną saszetką jest... Ktoś jest z was zna na Brawl Stars? Proszę mi powiedzieć, czy to jest mój ulubiony czerwonowłosy przefarbowany na niebiesko? Ziomek, czy to ty, mój ulubiony czerwonowłosy? Oj, chyba się od niego nie dowiem. Weźcie mi napiszcie, błagam. Teraz trzeba wyjąć coś z koszyka. Ej, <laughs> zobaczcie, ta saszetka jest tak płaska, że tutaj nie wiem, co będą same karty. No, no dobra, no, no tutaj jest jakiś gościu na pewno, ale wyglądało najpierw, jakby miały tutaj być same karty. Ej, nie, nie, a, a nie, dobrze, jest powtórka, to bardzo dobrze, ponieważ mój pirat będzie mógł mieć operację. Dobra, zabieram się za skalpel i klej, gorący klej. Tylko najpierw zobaczmy karty. Tą już mam, tą już mam. Pan Kurczak i to z pisankami. Widzicie to? Pan Kurczak ma pisanki, czyli niedługo Wielkanoc. Niedługo Wielkanoc, jak ja się cieszę, że niedługo Wielkanoc, będę jadł pisanki z panem Kurczakiem. Pacjenci już leżą na stole operacyjnym, teraz wjeżdżam ja ze swoim malutkim scyzorykiem. O, nawet nie był potrzebny. Pacjent zgubił nogi, zanim w ogóle zacząłem precyzyjne cięcie. Czas teraz pomyśleć, jak to przymocować panu piratowi, aby stał. Hmm. Chciałem sobie zrobić beczkę tak jak zawsze robię, ale nie uwierzycie. Oj, ale się ciągnie ten klej. Nogi pirata też elegancko wyszły i tego gościa naprawimy tak jak, tak jak, tak jak syrenka Arielka by po prostu nigdy nie naprawiła. Czyli prawidłowo. Uwaga, zobaczmy, czy teraz będzie stał. No nie! Moja operacja się nie udała chyba. Jeszcze raz. No. I ostatni raz, teraz będę delikatny. Cyk.
Dobra, moi drodzy, udało mi się, ale kosztowało mnie jeszcze dwie ręce. A dokładnie nie mnie, tylko pana powtóreczkę w niebieskich włosach, który może jest moim ulubionym, a może nie. Nieważne. Panie piracie, ma pan teraz trzy rewolwery, a nie jeden i mocno zaciśniętą pięść, gdyby skończyły się panu kule. Dziwnie to zabrzmiało. Ale spokojnie, u mnie nic się nie marnuje, zaraz wykorzystamy te dwie dziwne części.
Ach, do czorta! Nie zapomnij zostawić łapkę w górę, bo ja chcę zobaczyć, jak tata Pawła otwiera figurki Brawl Stars. Podobno umie dobrze strzelać z pistoletu.
A ja mam aż trzy pistolety, jak widzicie.
I, i chcę z nim zrobić pojedynek. Wyzywam cię, tato Pawła, na pojedynek.
No to jedziemy dalej z kolejnymi ofiarami do losu, a kolejną ofiarą... Nie! Dla, dlaczego? Dlaczego ty jesteś największą ofiarą losu? Hopsa, hopsa! Nie, nie chciałem, prze, przepraszam, przepraszam, dobra, leż tam. Na jego karty to ja nawet nie będę patrzył, ponieważ są na pewno powtórkami. Natomiast będę patrzył, a raczej otwierał kolejną piękną saszetkę z pirat. Kolejny pirat. A czy kolejny pirat potrafi stać? No brawo, panie piracie, brawo! To jest najlepszy pirat, bo pomimo tego, że stracił nogę w walce z kapitanem Jackiem Sparrowem, ma dalej umiejętność stania. Bra- brawo! Teraz idź tam, dołącz do, do dziwnego niebieskiego kolegi. O, tak, tak, leżcie pod sklepowym wózkiem. A ja zabieram się za kolejną. Chyba już, a nie, jeszcze mam dwie.
Ale fajnie.
Saszetkę. I pamiętajcie, aby zasubskrybować najnowszy kanał Malinowski Minecraft. Jest link w przypiętym komentarzu. I oczywiście te, ten kanał, jeśli nie macie, no bo, no bo tak nie wolno tylko jednego mieć zasubskrybowanego. A tutaj kryje się... Ko, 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 ko. To jest żółtodziób żółtodzioby Muchadore. Ko, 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 ko. O nie, on atakuje obiekty. O, ko, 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 ko. Zostaw moich widzów w spokoju. Ko, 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 ko. A jakie karty krył żółty żółtodziób? No swoją, bo on jest narcyzem. Ej, ale, ale tą kartę serio zachowam, bo mi się podoba. I pana żółtodzioba również zachowam. Wszyscy łapka w górę dla pana żółtodziobego żółtodzioba, bo inaczej przyjdzie do was i zrobi wam ko, ko, ko. Nie no, żartuję, nie zrobi wam ko, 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 ale, ale może zrobi, bo zobaczcie, tutaj ma czaszkę! A ja się bardzo boję czaszek, żartuję, wcale się nie boję, ale boję się jego żółtego dzioba. I Jokera trochę się boję, tego się nie boję, mam milion ich już. I oto, moi drodzy, oto, moi drodzy, przedostatnia saszetka, niespodzianka za pięć złotych z Chińczyka, znowu ten, znowu ptak ze, ze strzałami, Joker. Oni chyba mają tylko cztery czy pięć wzorów kart. I oczywiście trafił się kolejny. O fuj, zobaczcie. Ten pistolet jest brązowy, a nie czarny. Gościu, weź mi wytłumacz, al, albo, albo nie, nie chcę wiedzieć, dlaczego tak jest. Lepiej po prostu idź, poleż o tam, razem ze swoimi przyjaciółmi, tam, tam. Nie chcę, nie chcę w ogóle wiedzieć nic na ten temat. I ostatnia saszetka, moi drodzy, ostatnia!
Arr, do czorta! Zapomniałem powiedzieć wam o najważniejszym.
W powietrzu wyczuwam jakiegoś wirusa, dlatego nie zapomnijcie myć rąk co najmniej przez trzydzieści sekund, bo jak zauważę, że ktoś myje krócej, chociażby o sekundę, to przyjdę do ciebie z moimi trzema rewolwerami i zrobię tak, tak piu, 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 naleję ci mydła na ręce i każę szorować przez godzinę. Chyba lepiej szorować przez trzydzieści sekund niż przez godzinę, prawda? Dobra, Arr, elo.
A po obejrzeniu tego odcinka zobaczcie, jeśli ktoś nie widział odcinek Brawl Stars z mamą, gdzie mama otwierała figurki i jak będzie trzydzieści tysięcy łapek w górę, to nagram taki odcinek z tatą. Kto chce, to zostawia łapkę, kto, kto nie, ten też zostawia łapkę, bo inaczej będzie trafiał do końca życia już tylko, tylko i wyłącznie powtórki.
O, tutaj macie następny film, tutaj macie poprzedni, albo, albo jakoś tak, albo jakoś tak. O, tutaj, na, gdzie jest moja głowa, to subskrybujecie kanał, a tu macie ten film, no nie, i tutaj też macie film. Dobra, wbijcie też na Instagram, elo!